Co roku zjeżdżają do Skaryszewa hodowcy koni, rolnicy i eksporterzy z całego kraju, a także z zagranicy. Jeszcze kilka lat temu na wstępach przewijało się od 1000 do 1500 koni. Ostatnio jest ich zdecydowanie mniej.
To jest przede wszystkim impreza dla tych, którzy kochają konie, ale również dla regionalistów, którzy przyjeżdżają tutaj do nas po to, żeby ten folklor ludowy, który ze wstępami jest związany, zobaczyć, dotknąć go i przeżyć. Więc to jest najważniejsze. A dodatkowo, żeby zobaczyć też to, co w Skaryszewie jest cennego, tak? Czyli tą tradycję, którą tutaj pielęgnujemy i skosztować tych tradycyjnych potraw, które tutaj są na tych wszystkich straganach dostępne.
Pierwszego dnia jarmarku zaprezentowano ponad 270 koni.
Polski koń zimnokrwisty, Sokula, czysty rasie.
A jak ma na imię?
Morris.
Ja co rok jestem na wstępach, bo bardzo lubię konie i trzymam konie od szkolnych lat. Koń jest najpiękniejsze zwierzę. I kto lubi konie, o, usiecie, wyjebani, prawdę mówiłem, musiałem prawdę powiedzieć, bo się przytwierdził.
W tym roku w regulaminie końskiego jarmarku zaszły zmiany. Nie można już wprowadzać konia bezpośrednio na jarmark. Na teren wystawy wjeżdżają konie, które przejechały wyłącznie przez rogatki. Już tam oceniano warunki transportu i to, w jakiej kondycji konie na jarmark przyjeżdżają. Nad bezpieczeństwem i stanem zdrowia koni czuwali członkowie Fundacji Centaurus i lekarze weterynarii.
Z roku na rok wstępy się poprawiają, ale nie będziemy ukrywać, nie od razu w Warszawie zbudowano, jak to ja zawsze mówię. Są uchybienia, które wyłapujemy, ale staramy się z roku na rok poprawiać to, zwracać uwagę, interweniować automatycznie i też prosimy do innych fundacji.
Tak jak widać, jest w miarę przyzwoicie. To znaczy koni i pojazdów jest mniej niż było w ubiegłym roku. Pojazdy są w lepszym stanie, konie w lepszej kondycji. Pomijam drobne incydenty, ale wszystko przebiegło w miarę sprawnie mimo złej aury.
Choć władze Skaryszewa i fundacje prozwierzęce wraz z lekarzami dokładają wszelkich starań, by konie traktowano jak najlepiej, to wciąż zdarzają się próby naruszenia regulaminu wstępów.
To jest koń kupiony spoza targu, on nie wszedł na targ. On był poza targiem i tam stał między innymi samochodami, więc on nawet nie miał szans, on nie wszedł na targ. Proszę zobaczyć jego tylne nogi. To jest koń zdrowy? To jest koń wyceniony na kilogramy.
Wtorek 3 marca będzie drugim dniem 387. Jarmarku Końskiego w Skaryszewie.